Cześć, witajcie w wyścigu o Grand Prix Australii. Mamy nowy silnik, trochę nowych części, daliśmy je oczywiście tylko najlepszemu kierowcy, czyli Bottasowi. No i się okazuje, że mamy tutaj szansę nawet na cokolwiek. <laughs> Była duża degradacja, nawet zauważyłem to na kwalifikacjach. Nie wiem, czy to tylko u nas w samochodzie, ale chyba wszyscy tak mieli, jak patrzyłem tam po procentach, więc wydaje mi się, że musimy zacząć na mediumach. Można zrobić tu softy, hardy, ale myślę, że lepiej chyba przycisnąć na mediumach niż próbować coś tam ugrać na softach, bo będą się grzać, a mediumy mają lepszą tolerancję na temperaturę, tak mi się wydaje. No dobra, bierzemy dwa kółeczka paliwa więcej, bo zamierzam tu ucisnąć. No i co? Zaczynamy. 13, 19 pozycja, no Teo nie miał upgrade'ów, też jest trochę gorszym kierowcą, jest debiutantem, więc myślę, że nie najgorzej jak na niego i co, walczymy o punkty, może uda się coś tutaj wywalczyć.
The fans here in Melbourne are all brace yourselves for the Australian Grand Prix.
Dobra, lecimy. I patrzymy, softy, mediumy mają kierowcy, tak pół na pół. Więc ci, co na softach, to myślę, że mogą mieć problem, więc trzeba tu cisnąć na...
And it's lights out and away we go.
Oj, dobry start miał Bottas, ale jakoś tu dziwnie się przyblokowali. Trzeba tu cisnąć, myślę, na tych mediumach, bo ci na softach nie dadzą rady, po paru kółkach odlecą. Aj, Bottas tu dał się Magnussenowi, który też jest na mediumach. Teo tam widzę, że awansował jedną pozycję. Tu na razie Bottas zostaje na tej samej. Nie wiem, robię nacisk na tempo, nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Staram się za nimi utrzymać, ale oni tam cisną, widzę. Joe już spada na 11. No, ciśniemy, żeby się w DRS-ie utrzymać. O, masakra. No, już jesteśmy sekundę z tyłu. Widać, że wszyscy cisną, bo mają mniej opon już niż ja.
Więc nie będę miał teraz DRS-u, niestety Hulk nas wyprzedzi tu. Już opony trochę przegrzewamy, więc trzeba się uspokoić, myślę, i Hulka chyba puścić. Później go wyprzedzimy. Bo Hulk ma softy, więc będzie jechał szybciej. Joe się jeszcze utrzymuje za Gaslym. Jeszcze będzie miał DRS skubany. Bottas już wyprzedzony przez Tsunodę, ale się jeszcze trzyma jakoś. O, już tu Norris, no to... Tsunoda na softach, Norris na mediumach. No to słabo idzie ta prędkość wyścigowa. <laughs> Nie tego się spodziewałem. Myślałem, że będzie lepiej. No nie jesteśmy w stanie się utrzymać, za nimi spadamy. No i Albon nas wyprzedza i uuu. Jestem ciekawy, z czego to wynika. O, naprawdę słaba ta prędkość wyścigowa. I tu już Ricciardo i Piastri zaraz nas dopadną. Może 8, już 5 pozycji spadł Bottas. Niewiarygodne, że tak słabo idzie. O, Ricciardo jaką to ma stratę, więc z całą końcówką będziemy... To nawet z nikim nie walczy, po prostu gdzieś odleciał do tyłu, my też. Zobaczcie, jaka już jest strata.
Już na samym końcu.
Virtual safety car. Focus on the delta, stay positive.
Copy that.
Czyli mamy wirtualny, to możemy tu odzyskać paliwo. Nie wiem, czy to chciałby zaryzykować na hardy przejść do końca wyścigu już może. Dobra, przyspieszymy, zobaczymy.
Virtual safety car ending.
Copy.
Dobra, Bottasem teraz przyciśniemy.
We can push more on the tyres now.
Teo ma samotny wyścig. <laughs> Hulk odpadł. Ale jesteśmy słabi. To jakaś totalna pomyłka ten wyścig. Strasznie odstajemy w tempie wyścigowym. W kwalifikacjach nie było tak źle.
Dobra, zmienimy teraz Bottasem już opony. No to chyba będzie wyścig, żeby dojechać do mety, bo widzę, że bardzo, bardzo <laughs> słabo to wyszło. 14 sekund tracimy do Tsunody, nie wiem, jak to się stało. Aż niemożliwe. <laughs> Oby są o wiele szybsi. A w kwalifikacjach jechaliśmy tak samo, to nie wiem. Ricardo 6 sekund przed nami Alfą Tauri, więc... Joe ma szansę chyba na punkty.
And confirm we can push more on the tyres.
Copy that.
A Tsunoda się zderzył z Magnussenem. Magnussen jest na softach, więc będzie jechał na jeden pit stop więcej jeszcze. Ciekawe, bo oni jadą chyba wszyscy na dwa pity. Tylko ja pojechałem na jeden.
A na razie Magnussen mnie tu podciąga. No to chyba strategia też była zła. <laughs> Chociaż niektórzy są na hardach, ale zobaczymy, jak długo będą jechać tak szybko. Muszę wyprzedzony przez Tsunoda, który jedzie do końca już teraz na softach. 30 sekund za Bottasem, ciekawe. Bottas się przesuwa. Ricciardo będzie zjeżdżał Albon, Norris, Zhou, Hamilton. Więc ta strategia może nie być taka głupia. <laughs> Zobaczymy, jakie tempo będzie miał. Bottas 10 kółek, 10 sekund za Magnussen. A będziemy wyprzedzani przez szybszych kierowców, to teraz nas podoganiają. No tak, to jest największy problem z tego wszystkiego. No, Pourchaire to pojedzie na szybkie kółko. Nie wiem, czy to coś da, ale spróbujemy. Może sponsora kasę chociaż. A już Magnussen 3 sekundy za nim. A nie, będą do końca jechać Piastri i reszta. No ciekawe. Czyli na oparach opon będą lecieć. No to ładnie Magnussena podciągają. Lepsi kierowcy. Dobra, gdzie jest Teo? Teo jest tu, jak wiedzie, to będzie gdzieś za Verstappenem. Dobra, jeszcze poczekamy.
Oj, ktoś tam wypadł? Ocon.
And here we've got a yellow flag.
Dobra, teraz musimy to zjechać. Ocon plus 5 sekund, ale to nic nie zmieni, jeżeli chodzi o punkty naszych przeciwników, na szczęście. No trochę za dużo paliwa chyba też mieliśmy, widzę. Dobra, zobaczymy, gdzie to wyjedzie. Gdzie tutaj wyjeżdża. Dobra. No i spróbujemy nim zrobić szybkie okrążenie tutaj.
Now we've an incident here. Kevin Magnussen, it looks like.
To co, Bottas z niego uderzył? Chyba nie. Chyba w kogoś innego uderzył. Magnussen. W Alonso. Karet może dostanie, to się Bottas przesunie wyżej.
Mode push, mode push. Copy.
Bottas? Jeszcze Magnussen ma karę.
Always line. We discuss later. And remember full switch off.
Czyli tak, Bottas się przesunie wyżej.
Mode end over the line.
Kurczę, chyba nie ma najszybszego kółka, bo nie widziałem. O, tam Russell zrobił jeszcze.
Now, wasn't that...
No to słaby weekend. Myślałem, że coś dadzą te usprawnienia, ale wręcz przeciwnie, nawet jak mieliśmy dobre kwalifikacje, to wyścig był słaby. Jaki miał czas? 1.18.468, 1.18.3, no to półtorej dychy, to nie tak daleko od najszybszego kółka, więc było blisko, ale widzicie, też nie dostał Russell punktu za to najszybsze kółko, bo nie jest w pierwszej dziesiątce. Tak? Nie jest, no. Nie rozumiem tego w tej grze, ale Ale tak to wygląda. No dobra, także dzięki za dziś. No i oczywiście was zapraszam na kolejny wyścig. Mam nadzieję, że coś tu się zmieni, bo jeżeli nic, to będzie nam ciężko dogonić lepsze zespoły. W kolejnej części sezonu będziemy musieli liczyć na nasze szanse, ale pamiętajmy, że oni też dostają szansę, więc to wcale nie jest takie proste. Czyli na razie mamy 1 punkt, Williams 4, Haas 2, no i tracimy do nich bardzo, bardzo sporo. Alfa Tauri jest gorsza od nas, ale chyba nawet nie na papierze, po prostu mieliśmy farta w tym drugim wyścigu. Dobra, także dzięki i zapraszam na sprint do Azerbejdżanu w następnym odcinku. Cześć.